Ilość osób, które czekała na ten konkretny film, była gargantuiczna, ale w końcu udało się go zrealizować, bo no, tworzę go w tym momencie. No ale w każdym razie witam was z tej strony Qube, a oto moja kolekcja puszek po energolach w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Co tu dużo mówić, chciałem, żeby to było co roku, bo ta kolekcja na przykład w ciągu tego roku zmienia się w taki sposób, że jest ponad dwa razy więcej tych puszek, więc jest co pokazać zdecydowanie. No ale chciałem też, żeby to było takie regularne, a spóźniłem się dwa miesiące, bo co chwilę było coś nowego, a chciałem w końcu, żebym był na bieżąco, żebym pokazał wam wszystko. I znów nie pokażę wam wszystkiego, bo nie mam tutaj trzech puszek, które pojawią się w kuple Energola, ale nie trzydziestym piątym, nie trzydziestym szóstym, a w trzydziestym siódmym, bo tak, nagrałem na zapas dwa odcinki, także dla spostrzegawczych zobaczycie w międzyczasie puszki, o których nie wspominałem, albo wspominałem o nich na streamach i są tutaj już rozstawione po prostu i nagrałem o nich materiał, no ale muszę go zmontować i on się pojawi za jakiś czas. Ten, kto będzie spostrzegawczy, zwróci uwagę i tyle. Także ci, którzy są ciekawscy, w końcu się dowiedzą, jak to u mnie wygląda. Przede wszystkim zobaczycie całą tę szafę, która jest z tyłu, no ale no to nie jest wszystko, nie? W zeszłym roku w ogóle tutaj nie było tej półki z monsterami, tylko była ona w miejscu, gdzie jest teraz coś innego. Tak naprawdę teraz półek jest nie sześć, a dziewięć. dziewięć półek jest. Jakbyście nie zauważyli tego już na miniaturce. <laughs> No ale no, bez przedłużania, zacznijmy od samego początku. W sumie od półki, która się nie zmieniła za bardzo. Zacznijmy może odtąd, tutaj jest tak wysoko, że aż nie mogę złapać tego całego w kadrze, no ale tak naprawdę no w porównaniu do zeszłego roku to ta sekcja, w sensie tutaj te trzy się nie zmieniła praktycznie w ogóle, te semteksy też. Przeniosłem tylko tutaj e, Tigera, H P i Manę, Armora i Power, które, o których wypowiadałem się tak w recenzji sprzed trzech miesięcy, no i Predatory, których <laughs> użyłem do materiału z Prima Aprilis. Pozdrawiam cię, Vanessa, wiem, że nie umiesz polskiego, ale i tak było miło. No cóż, no w każdym razie ta półka praktycznie się nie zmieniła, o wszystkim wiecie z poprzednich filmów. No i tutaj też nie ma za dużo zmian, są dwie nowe Arizony Lemoniada, w sensie to tutaj wskazuje lemoniadę i Strawberry Lemonade. Chyba mówiłem o nich w którymś kuple Energola na dobrą sprawę, no ale no powiem też tutaj, że ta lemoniada była zupełnie super, kozacka. Pamiętam, że próbowałem ją upalować, upolować, tak z rok temu, no ale nie byłem w stanie, no i w te wakacje po prostu dużo tej lemoniady piłem, jest naprawdę wpyte. No i Strawberry Lemonade, a i pamiętam, Strawberry Lemonade użyłem w porównaniu do tego Rehaba Strawberry Lemonade właśnie też. No i też była ok, chociaż i tak preferuję lemoniadę. Dobra, tutaj Blacki, no to Blacki tak naprawdę się nie za bardzo różnią tutaj. Z wyjątkiem tego, że mam tutaj nowe mango, które tu było, no jak widzicie różni się wyglądem. Tutaj jest lodowy Black, moim zdaniem całkiem spoko, chociaż mógłby być trochę mniej słodki, bo ma taki sztuczny smak, ale ogólnie jest w porządku, no jakby z tych dużych Blacków to zawsze mówiłem, że są w porządku. Nowy Mojito Black.
Ten z cukrem tym razem, no po prostu zwykły Black Mojito. Tutaj na górze mamy jednego Blacka, mamy oshee wiedźmińskie i w ogóle to jest dziwne, że ta półka jest taka nieco krzywa, mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to jakoś specjalnie, no bo tak te, to, to oshee trochę wystaje, jak będę poprawiać za każdym razem, no to i tak będzie wystawać. No sorry memory. Taka po prostu jest rzeczywistość. Oshee, o których się wypowiadałem niedawno, tak naprawdę są wiedźmińskie te eliksiry. No są takie <laughs> średnie, no może ta zamieć jest dla mnie ciekawa. Jaskółka jest taka zwyczajna, kot był taki... Mm, no, no ale no mówiłem wszystko w recenzji, także no tu zapraszam tam. No i dziki, no dzik jeden oryginalny, który był no średni, dzik mango, który był całkiem spoko. Dobra, no to przechodzimy dalej. I tutaj też jako bonus dorzucę, że <laughs> nad biurkiem dosłownie mam tutaj takie skiety, jakie dostałem od mojej dobrej przyjaciółki Zuzi, którą pozdrawiam tutaj, także widzicie, że tutaj mam swój ryjec, także taki, kiedy jeszcze miałem e, <laughs> włosy normalne, jak to niektórzy mówią, że w czarnych mnie nie widzą, także tutaj jest jeszcze, gdy miałem jasne włosy, logo Monstera, takie o. Także takie skiety są, mi się podobają oczywiście. No i sobie tak wisi jako takie trofeum, że tak powiem. <laughs> Czyli tak, jak inaczej tego nie mogę nazwać. Przechodzimy dalej. Dobra, tutaj jako bonusik wrzucę wam, że mam jeszcze dwie butelki, które mam obok biurka, w sumie obok monitora mojego dodatkowego. Fiji. No Fiji to jest taka specjalna woda, <laughs> że tak powiem, dla... No, woda premium po prostu, nie? Woda premium. I co, no, zawsze chciałem spróbować Fiji i kupiłem sobie butelkę Fiji za horrendalne pieniądze, bo to chyba litr wody, no właśnie, jest napisane litr i tam, no chyba z dwanaście złotych było, no drogie to jak cholera, no ale chciałem spróbować i w sumie, no woda jak woda, ale taka, taka czysta bardzo i w sumie spoko, jakby nie była taka droga, to bym pił częściej. No i Arizona półtora litrowa, taka duża, że aż nie mieści mi się tutaj, musiałbym bardziej cofnąć. E, no w sumie mieści się teraz. No taka e, z Niemiec właśnie o smaku jagód. W sumie całkiem spoko. No i w sumie tyle. Dobra, przechodzimy dalej do Energoli. Będąc wciąż w temacie butelek, tutaj mam sekcję na butelki w sumie. Głównie Monstery, no ale jak widzicie, tutaj są też Tigery. No i tak naprawdę o tej całej sekcji, która tu jest, wypowiedziałem się już wcześniej, no wszystko pojawiło się w klubie Energola na dobrą sprawę. Z wyjątkiem tego, to się pojawiło z kolei na moim y, Instastory, gdzie wypowiedziałem się, że to jest no, zwyczajny monster po prostu, no tylko ma taką butelkę, a stwierdziłem, że kupię, bo fajnie pasuje tutaj do tej super coli, także w taki sposób oto wydaję trzydzieści złotych na monstera japońskiego, który jest dokładnie taki sam, no ale no wiecie, czego się nie robi dla widzów, nie? O tych Tigerach mówiłem w recenzji Tigerów, butelki, Także tutaj wiecie. No i to się nie różni od zeszłego roku, tak naprawdę, w sumie to już trzech lat, bo to <laughs> długo stoi. No to jest kubek z Ferwy. Jak byłem na evencie wyścigowym, no to właśnie sprzedawali monstery w takich kubkach, no i sobie tutaj tak stoi. No to przechodzimy dalej. Sekcja na Reigny. Okazało się, że tak naprawdę Reigny, gdy potraktowałem jako taką poboczną serię, to nagle zebrałem ich całkiem pokaźną sumkę. Jak sami widzicie, to jest dziesięć, jeszcze mają mi przyjść jedenaście, także no sporo tych Reignów. Tutaj z tymi Reignami też taka sprawa, że wszystko co tu jest omawiałem w kuble Energola. Także no co, no nie muszę tak naprawdę robić tego drugi raz. Ułożyłem je w sumie w taki sposób dosyć losowy, nie wiem, czy jest jakaś kolejność na te Reigny. Moim zdaniem ładnie to całkiem wygląda, bo, bo mają taki jeden design i w porządku w sumie. Nie powiedziałem tego na początku, to mówię teraz. Absolutnie każda część moich półek jest wykorzystywana właśnie przez puszki, także tutaj jest sekcja na frugo i to jest tylko pięć frugo, jak wyjdzie szóste, to wstawię szóste, no ale jak sami widzicie, tak to wygląda. W sumie zdałem sobie sprawę, że nie policzyłem tych wszystkich puszek, dlatego w postprodukcji po prostu napiszę, ile jest puszek na danej półce i wtedy policzymy, ile jest ogólnie. No powiem tak, sporo muszę się nagimnastykować, żeby nagrać tutaj, ponieważ to jest półka, w sensie w sumie nie półka, tylko sama góra szafy i to jest przy suficie, dlatego stoję na krzesełku. No i co, no teraz tak naprawdę mogę wam pokazać, co tam się znajduje, także tutaj są e, headshocki na samej górze. No to w sumie na górze to, co tu jest, też wszystko omawiałem, nie? O tym się nie powiedziałem, bo tak naprawdę U F O znalazłem bardzo późno, nie? Tutaj w ogóle mam też pudełka, różne takie pierdoły, no ale zajmijmy się Tigerami. Nie pamiętam, jakim było smaku, szczerze mówiąc, ale w sumie jak je piłem, piłem je raz, no to całkiem mi smakowało. No w sumie było w porządku, nie? No nie będę narzekał. I tutaj się nic praktycznie nie zmienia na dobrą sprawę, no wszystko jest tak samo. Z wyjątkiem nowych Tigerów. No Tigery już zdążyłem zrecenzować, pojawią się jako następny film, wtedy tam się też wypowiem, co na ich temat myślę. No to nie będę tutaj wam nic spoilerował. Przechodzimy dalej. Starsi widzowie będą pamiętać, że kiedyś to było miejsce na ścianę Monstera, a teraz to jest ściana Rockstara. Także no w sumie zacznijmy to od początku. Tutaj się dużo zmieniło, więc będę dużo gadał. Rockstar y, zwykły, na dobrą sprawę, tylko z nowym designem. Właśnie, bo też nie powiedziałem. Jak zwróciliście uwagę, tutaj jest stary design, a na górze jest nowy design. Także taka rzecz. Rockstar z nowym designem. Wydaje mi się, że troszeczkę była inna formuła i jakoś mi bardziej siadają te Rockstary. No nie wiem, może to takie dziwne moje skojarzenie po prostu, a nie, że faktycznie była zmiana, no ale no tak odczułem, także to jest ogólnie plus dla Rockstara pod tym względem. Tutaj jest Rockstar No Sugar, o którym się wypowiedziałem na Instagramie. Generalnie dużo go piłem. To jest moim zdaniem dobry po prostu Energol Zero i jeśli uda wam się go jeszcze znaleźć, to ogólnie polecam, bo no dość tani był, nawet po promocji udawało się go kupić za trzy złote, także no fajna rzecz, bo to mogę zdecydowanie zarekomendować. Sugar Free, który jest niemalże tym samym, no <laughs> mało to się różni. To kwestia jest taka, że zamówiłem tego Rockstara, kiedy jeszcze No Sugara nie było, także no, ale no to, to jest niemalże to samo. Różnice są bardzo takie marginalne. O tym mówiłem w kuble Energola na dobrą sprawę, to, to ten. Tutaj są takie placeholdery, bo nie miałem co tu wstawić, nie? Także no tutaj po prostu są takie małe puszki. W sensie w sumie te trzy, ten punch, który tu jest, ten dokładnie, i te dwie mogłyby zostać, ale to mi nie jest potrzebne, a stoi sobie tutaj, bo no, nie miałem co tutaj wsadzić i wygląda ok jakby nad tym, co nie? Także no to się wypowiedziałem na temat tych rzeczy wcześniej. Tego nie było wcześniej. To jest też nowy design Passion Frutasa. Jaka ta nazwa jest beznadziejna. <laughs> No ale tak i też mi się wydaje, że jest lepszy właśnie w tym nowym designie generalnie. Także no spoko, też taka pozytywna zmiana. O tym wszystkim mówiłem. O, o, w nowym designie ten niebieski Rockstar jest całkiem niezły, mówiłem to już parę razy, ale no wydaje mi się właśnie, że to jest dobry przykład tego, że poprawili te Rockstary, no bo no nie wiem, nie wiem co oni tam zrobili, no ale tak mi się właśnie wydaje. No i dalej to już mówiłem, tutaj sta... O! To o tym mówiłem w kuble Energola, to było. Eee, no, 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 no w sumie wszystko co tu było, to mówiłem, także pora przejść do półki, która jest niżej, jest kontynuacją tego, co to jest tutaj. No i witamy na pokładzie, tutaj jest kontynuacja Rockstarów, stary design, jak sami widzicie. Także z tej puszki jestem bardzo do- zadowolony, ponieważ to jest Samurai Cola, też mówiłem w kuble Energola, także no, no rozumiecie. Tutaj po kolei wszystko co to było, mówiłem o tym w kuble Energola, jakby prędzej czy później. Czy coś się różni? O, mam tutaj taką starą puszkę Blueberry Pomegranate, nie umiem mówić po polsku, e, jagodowo-granatowy, ponieważ to jest puszka z Niemiec, właśnie z Call of Duty i stwierdziłem, że wolę sobie ją zachować niż to, co miałem wcześniej, no bo jest jakby bardziej rare, przynajmniej dla mnie wydaje się bardziej rare, no i jakby wolę zachowywać sobie puszki zagraniczne, aniżeli polskie, no nie wiem, zawsze mam właśnie takie podejście. No i tutaj grape i zero carb, także no jak sami widzicie, właśnie tak to wygląda. No i pora przejść do ostatnich dwóch półek. No powiem tak, ta półka, którą mam tutaj, to jest największy miszmasz jaki jest i jestem zdecydowanie za daleko, żebym mógł coś konkretnego nagrać, dlatego muszę się przybliżyć. No od razu lepiej. Dobra, zacznijmy sobie od początku, także tutaj berny poleciały, jak sami widzicie. Także tutaj jest, w sumie tak dziwnie jest zrobione z tego powodu, że wciąż liczę na to, że uda mi się dorwać polskiego berna w dużej puszce. No zobaczymy jak wyjdzie, jeśli się uda go spotkać, to bardzo spoko, bo tutaj zapełni właśnie tę dziurę. Tutaj są małe berny, jak sami widzicie, i na górze jest kola. Jest kola zwykła i kola sherry. I fajnie się to komponuje, szczerze mówiąc, przynajmniej takie <laughs> ja odczucia. Tutaj są Red Bulle. I ogarnąłem sobie, że mogę sobie postawić trzy puszki takie małe, dosłownie <laughs> przy suficie. Także śmiesznie to wygląda. No ale też musiałem sobie ogarnąć pewną taką taktykę, albowiem obróciłem sobie zawleczki tak, żeby to się trzymało i się nie wywalało na wszystkie strony.
Także taka rzecz. No w sumie o tych Red Bullach też się wypowiadałem na temat ich smaków, więc wielki test Red Bulli, tak? Zapraszam tam. Tutaj jest y, moje ulubione Blue Edition i Winter Edition, o którym mówiłem tylko na Instagramie. Dlatego wypowiem się tutaj, że ogólnie jest spoko, jako bardzo taki skoncentrowany sok z granatu, bym powiedział, ale ogólnie całkiem spoko się to piło i nie narzekam. O tym mówiłem w Kuble Energola. <laughs> Tutaj są nosy, także tak jak mówię, jest duży miszmasz po prostu, są cztery nosy, a tutaj są energy drinki z Actiona, jak sami widzicie. No i co, została tak naprawdę ostatnia półka, czyli moja osobista ściana chwał. Dobra, w końcu możecie ujrzeć, jak wygląda ta półka w pełnej swojej okazałości, także jest tutaj od cholery monsterów, jak sami zauważyliście. No i co, no może zacznijmy po prostu od przejścia do niej i muszę się zbliżyć dosyć mocno. No w sumie no to widać chyba w miarę dobrze, że ja to sobie podzieliłem seriami tak, żeby szło to w poziom, także no w sumie chyba lepiej mi będzie za- zacząć od prawej strony, nie? Wcześniej zaczynałem od góry, więc teraz zacznijmy sobie od dołu. W końcu mam wszystkie Dragon Tea, jakby no wcześniej to był taki <laughs> dość upierdliwy przypadek, że miałem tylko i wyłącznie... Oj, uderzyłem. Oczywiście miałem tylko Dragon Tea zwykłe, no ale udało mi się w międzyczasie uzbierać oczywiście to White Tea Dragon Tea, które smakowało jak... <laughs> Jak ja to wtedy powiedziałem? Jak woda z małą ilością soku, no i yerba mate. Oczywiście jest to puszka, którą kupiłem wtedy z eBaya za horrendalną ilość pieniędzy, także pozdrawiam. Tutaj są oczywiście nowe rehaby, tutaj są stare rehaby i Raspberry Tea, które omawiałem kiedyś tam, kiedyś tam w Kuble Energola. Oczywiście Punche. Tutaj jest nowy Reaper. Właśnie, jakby ktoś nie wiedział, to jest nowy wygląd Reapera. Chociaż chyba on wszedł do Polski, ale ja dawno w ogóle Reapera nie widziałem, także taka rzecz. W sumie może tutaj się zatrzymam, ponieważ nigdy nie powiedziałem, co to jest. Także to jestem ja, to jestem ja, to jest e, taka figurka, którą Ocelot mi zrobił na sto subskrypcji. Także pozdrawiam tutaj. Tak samo tego Megamena, który tu jest. Ja bardzo Megamena lubię oczywiście. Tutaj jest przycisk za, uwaga, za trzysta subskrypcji. To było w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. Także taka rzecz. No i tutaj jest moje logo, jak sami widzicie, TheQube, jakby ktoś nie wiedział, na jakim kanale się znajduje. Także no to jestem ja. Więc rozwiałem wszelkie wątpliwości, więc tutaj przekazuję dalej. Tutaj wciąż są justy i się zaczynają Javy. Tutaj jest kontynuacja Jav. W sumie dziwi mnie, że żadna Java nie powstała przez tyle czasu, nie? Wciąż mam wszystkie. Tutaj są oczywiście ultrasy, nie pamiętam, żeby coś tu się różniło. Oczywiście poza tymi puszkami, które omawiałem w Kuble Energola, czyli taki Ultra Gold, Ultra Watermelon i tak dalej. Tutaj też są rzeczy. I tutaj jest Monster Nitro, to oczywiście ten z importu z U K. Tutaj jest Monster Ultra, ale to jest w ogóle puszka z Rumunii i kupiłem ją w Dealzie, jak byłem w Katowicach. I była właśnie taka mała puszka, także taka rzecz. I tutaj są małe puszki właśnie takie. No i co, no tak to wygląda tak naprawdę.
No moi drodzy, tak się prezentuje moja kolekcja w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Czy jest ona duża, czy mała, no to jest tak naprawdę do waszej interpretacji. Ja uważam, że progres jest po prostu strasznie duży, no bo no, jakby nie patrzeć, ponad dwukrotnie przekroczyłem swoją pierwotną ilość. Wyszło na to, jeśli liczyliście wszystko po kolei, że mam gdzieś tak z dwieście puszek ponad, dokładnie dwieście dwadzieścia dwa, plus te sześć Arizon, no i te dwie butelki Fiji i Arizona, no to traktujcie jako bonus. W każdym razie jest tego strasznie dużo. Zapchałem tym dosłownie wszystko, więc ja nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądać za, nie, za miesiąc czy dwa, gdy przyjdą jakieś nowe jeszcze puszki i no... <laughs> I będzie problem ze znalezieniem tego miejsca. Nie, zacznę na suficie kłaść albo na podłodze. Zobaczymy. No i jeszcze zostaje taka rzecz. Ile ja za to wszystko zapłaciłem? Na początku miałem odpowiedzieć, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że ile to by było liczenia, nie? E, także, no, <laughs> no jakby rozumiecie, nie? Jeśli się kiedyś zepnę, to to wszystko policzę. Ale ja sam nie pamiętam cen niektórych rzeczy, by mi to zajęło, myślę, że dobre jakieś, nie wiem, kilkadziesiąt minut na policzenie wszystkiego, żeby zrobić jeszcze research, wszystko policzyć, jeszcze się nie pomylić przy tym. Wiecie co? Mogę założyć, i to bardzo słusznie, że ta kolekcja, w sensie z, oczywiście z pełną zawartością, byłaby warta tak, nie, z dwa tysiące czy coś, albo nawet więcej. No bo jakby jeszcze wziąć pod uwagę to, że przesyłka i tak dalej, no to by było jeszcze więcej niż to. Ale to jest naprawdę cholernie dużo pieniędzy. <laughs> Ja nie wiem, jak to się rozmyło. Mimo wszystko to są trzy lata zbierania puszek. Trzy? Dobrze liczę? No, trzy lata. Więc no, tak to wyszło. I co no, mam nadzieję, że film wam się podobał, mimo tego, że no, <laughs> był problem z dźwiękiem, no ale no, byłem głupi i po prostu zasłoniłem se palcem. No ale w każdym razie, jeśli wam się podobał, to bardzo dobrze, możecie zostawić ocenę pozytywną, bądź negatywną, jak się wam nie podobał. Jednakże jeśli chcecie zostawić ocenę negatywną, to dajcie też znać, co wam się konkretnie w tym filmie nie podobało, abym był świadomy swoich błędów, żebym mógł je poprawić. No i przy następnej okazji, jeśli takowa będzie, ta ocena była pozytywna oczywiście, co nie? Możecie też zostawić komentarz, jeśli macie jakąś propozycję, którą mógłbym zrealizować, jakieś pomysły czy coś, no bo no... Zawsze to jest, wiecie, jakiś dodatkowy materiał, który mógłbym zrealizować i żeby było ciekawie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, no bo no wiadomo, żeby ta liczba wzrastała, no i żeby było, żebym dotarł do jak największej ilości osób. No i walnijcie też w dzwona, żeby dostawać powiadomienia o tych filmach, które was interesują, ponieważ z tym YouTube ma różnie. Wiadomo. Zapraszam na moje socjalne media, zwłaszcza na Instagrama, gdzie wrzucam codziennie cokolwiek, także no jest tam ze mną najlepszy kontakt generalnie, no i no, najłatwiej, po prostu najłatwiej mi jest się tam komunikować. Zachęcam do zajrzenia tam. No i co? No to tyle. Także dzięki za obejrzenie tego w końcu zrealizowanego filmu po tak długim czasie. Trzymajcie się i do następnego razu. Bye bye.